Messerschmitt Me dwieście sześćdziesiąt dwa, pierwszy użyty bojowo samolot myśliwski o napędzie odrzutowym. Produkowany masowo podczas drugiej wojny światowej przez Niemcy. Wszedł do służby w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, czyli już pod koniec wojny, jako samolot rozpoznawczy, bombowy, a także jako myśliwiec przechwytujący i nocny. Ze względu na późne wprowadzenie tego samolotu do zbrojenia, jego wpływ na działanie wojenne był nieznaczny. Messerschmitty Me dwieście sześćdziesiąt dwa uzyskały dziewięćset zestrzeleń, przy stratach własnych około stu maszyn.